Witajcie, kochani. Dzisiaj kilka słów o dostrajaniu się. Każdy z Was zapewne słyszał instrument, który był rozstrojony. Nie dało się go słuchać. Dzisiaj po kilku godzinach przemyśleń, odpoczynku stwierdziłem, że, że w tej rzeczywistości, w której żyjemy, musimy się doprowadzić do jakichś ustawień fabrycznych. Jeśli będziemy w stanie, mówię o sobie, jeśli ja będę w stanie usiąść na krześle, a nie mam żadnego A D H D stwierdzonego, i wytrzymać bez telefonu, bez ludzi, bez muzyki, powiedzmy pół godziny do godziny, to znaczy, że jestem na dobrej drodze. Każdy z Was, który jest niedostrojony, jest rozstrojony, będzie uważał, że gra dobrze, ale wszyscy będą go odbierać za takiego człowieka, który po prostu robi zamęt i nie czują się w jego towarzystwie dobrze. Ja nad tym pracuję już wiele lat. Wiem, że to jest trudna droga. Na czym polega to dostrojenie? Wiele aspektów można tutaj powiedzieć, dlatego że dostrojeniem może być wiele płaszczyzn. Duchowe dostrojenie, czyli w-, możesz rozmawiać o sprawach duchowych, e, kulturowe dostrojenie, historyczne dostrojenie. Chodzi o to, żebyśmy jako Polacy o, dostroili się do polskości. Wyszli z jakiegoś założenia, kim my jesteśmy i możemy wtedy grać w dobrej tonacji, w dobrej lidze jako Polacy. Jeśli te podstawy spełnimy, możemy sobie dalej produkować różne dobre rzeczy duchowe. No, od tego może bym zaczął, że najpierw bądźmy Polakami, dostrójmy się do ustawień fabrycznych, a później wchodźmy na sfer-, sfery duchowe i metafizyczne. No bo od czegoś trzeba zacząć. Także życzę Wam spokoju ducha, żebyście mogli trzeźwo patrzeć na rzeczywistość, żebyście, bo najbardziej się liczy to, co sami, do czego sami dojdziecie, a nie ktoś Wam powie. Czego Wam serdecznie życzę na ten trudny czas. Czuj duch.